Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Wielu z Was początkujących chce zacząć biznes na Amazonie i kiedy faktycznie zaczynacie się zagłębiać w temat, no to pojawia się po drodze mnóstwo obiekcji i mnóstwo wyzwań w głowie. Jednym z wyzwań, które zdecydowanie przysparza Wam najwięcej problemów, jest oczywiście znalezienie produktu, który moglibyście sprzedawać. Pytacie o to, w jakiej kategorii najlepiej sprzedawać, jak drogi powinien być ten produkt, ile konkretnie powinien mieć reviews najlepszy sprzedawca w niszy i tak dalej. Czyli kierujecie się powiedzmy pewnym schematem, który macie zakodowany gdzieś w głowie i który niestety nie jest dobrą drogą do znalezienia produktu. W tym filmie opowiem Wam o jednej z metod szukania produktu, opowiem Wam również o tym, w jaki sposób powinniście myśleć i co zrobić, aby faktycznie wygrać z konkurencją i na końcu pokażę Wam mój pierwszy produkt na Amazonie, który w pierwszym miesiącu wygenerował dla mnie prawie 20 tysięcy złotych sprzedaży, plus dodatkowe 15 tysięcy złotych na rynku polskim, gdzie wykorzystałem również inny kanał sprzedaży. Zapraszam na film. Dostałem, słuchajcie, ostatnio maila z zapytaniem o konkretny produkt. Dziewczyna miała na niego naprawdę świetny pomysł, być może dlatego, że była to nisza typowo kobieca. Pytała, czy jest to dobry produkt na początek, czy nie jest zbyt drogi, czy nie ma przypadkiem za dużo reviews i tak dalej. Produkt według mnie miał bardzo duży potencjał na zbudowanie marki na Amazonie, miał bardzo dobrą cenę na Amazonie, bo było to około 35-40 euro na rynku niemieckim. Żaden ze sprzedawców niszy nie zdominował, nisza generowała przyzwoitą sprzedaż, ale pomijając już wszelkie inne aspekty, skupmy się na ilości reviews, jaką posiadał najlepszy sprzedawca w niszy, bo było to około 900 opinii jego produktu. I te 900 opinii było bardzo dużym problemem w oczach tej dziewczyny. Bała się, że straci pieniądze, że nie da rady, że za dużo konkurencja i tak dalej. I tak zastanawiałem się, dlaczego ludzie tak silnie w głowie mają zakodowane to, że żeby produkt posiadał maksymalnie, nie wiem, 50, 80, 100 reviews, a najlepiej to, żeby nie posiadał ich w ogóle w zasadzie, bo to wtedy zagwarantuje im świetną sprzedaż, ich produkt będzie się świetnie rozwijał i po paru miesiącach w ogóle będą zarabiali już miliony, a przy tym w ogóle nie muszą myśleć o konkurencji, no bo skoro byli pierwsi, no to przecież produkt będzie się sprzedawał do końca życia. Słuchajcie, fakt jest niestety taki, że w większości przypadków tak się nie stanie. Jeśli będziecie patrzeć tylko i wyłącznie na cenę i ilość reviews, a nie na to, czy macie pomysł na modyfikację produktu, na to, czy interesujecie się tym produktem przede wszystkim, czy możecie wprowadzić coś świeżego do niszy, to uwierzcie mi, wasza sprzedaż nie potrwa długo i będziecie kolejnymi sprzedawcami, którzy wprowadzili produkt i po 2-3 miesiącach okazuje się, że trzeba się zwijać z rynku, bo pojawia się konkurencja, bo po prostu już tym produktem żygacie, bo tak naprawdę przy jego wyborze patrzyliście tylko na cyferki, produkt nigdy Was nie interesował i tym samym nie potraficie z nim pracować i nie bylibyście w stanie przede wszystkim przekonać do niego Waszych klientów. Między innymi dlatego ja nie sprzedaję już swojego pierwszego produktu, ale o nim wspomnę później. Dobra, słuchajcie, przejdźmy teraz sobie do części głównej tego filmu, czyli do jednej z metod na szukanie produktu.
Wcześniej jednak dwa słowa. Musicie wiedzieć, że metod na szukanie produktu jest naprawdę cała masa i musicie zrozumieć jedną rzecz tutaj. Bardzo często jest tak, że Wy nie potrzebujecie nowej, kolejnej metody, jakiejś unikatowej na szukanie produktu, bo to nic Wam nie da w momencie, w którym właśnie źle patrzycie na produkty i skupiacie się tylko na cyferkach. Miejcie w głowie to, że Wasz pierwszy produkt prawdopodobnie nie będzie tym docelowym. Pierwszy produkt zazwyczaj służy, powinien według mnie służyć do nauki. Dzięki niemu po prostu nabierzecie doświadczenia w całym tym procesie i na następny produkt będziecie patrzeć już zupełnie inaczej. Ok, za chwilę sobie otworzymy Helium 10. Jeśli ktoś z Was nie ma Helium 10, to zachęcam Was do nabycia. Bez tego po prostu będzie Wam bardzo ciężko. Kody zniżkowe na zakup oprogramowania podaję Wam w opisie filmu. Macie tam kod na 50% zniżki na pierwszy miesiąc. Tak więc warto sprawdzić i sobie przetestować. Przejdźmy sobie teraz do Blackboxa, do zakładki Keywords. Dla przykładu wybierzmy sobie rynek angielski. Zajmijmy się tym pierwszym filtrem, czyli ilość wyszukań danego słowa kluczowego w skali miesiąca. Wpiszmy sobie tutaj przykładowo do 15 tysięcy. Dlaczego akurat do 15 tysięcy? Dlatego, że możliwe jest to, że dużo słów kluczowych z większym search volume będzie miało sporą konkurencję. Nie musi tak być, dlatego warto tutaj eksperymentować z tymi liczbami, ale jest to bardzo prawdopodobne. Dalej mamy revenue, czyli obrót w skali miesiąca, jaki generuje szukany produkt. Wpiszmy sobie tutaj od przykładowo 2500 do 13800. Tutaj liczby również nie są przypadkowe. Nie szukamy produktów, które generują zbyt małe obroty, czyli poniżej tych 2500. Jest to dla nas po prostu bez sensu, no bo w końcu jesteśmy tutaj po to, żeby zarobić. Widełki od góry są ustawione na kwotę 13 800. To oczywiście przykładowa kwota, ale musimy pamiętać o tym, że im jest ona wyższa, tym potencjalnie większa konkurencja się pojawi, skoro zarabia więcej, to również wydaje na marketing więcej, na reklamy PPC chociażby, przez które później będzie nam ciężej się przebić jako nam początkującym sprzedawcom z nieco niższym budżetem. Dalej mamy cenę produktu, ustawmy ją tutaj na minimum 25 funtów, aby znalazło się jeszcze miejsce w tej kwocie na nasz zarobek. Pamiętajmy, że w tej kwocie są jeszcze nasze koszty, takie jak koszt produktu, często na początku reklamy PPC, prowizja dla Amazona przede wszystkim i tak dalej. Maksymalną ustawmy sobie na 70 funtów. Dalej mamy reviews. Reviews póki co nie ustawiamy. Pamiętajcie o przykładzie dziewczyny z początku tego filmu. Dalej mamy review rating, zostawiamy. Word count to jest bardzo fajny filtr, jest to ilość wyrazów w słowie kluczowym, na który warto oczywiście zwrócić uwagę. Czasami warto ustawić tutaj minimum dwa słowa kluczowe, Z racji tego, że jedno słowo kluczowe często jest bardzo ogólnikowe, przez to ma dość spory search volume i niekoniecznie precyzyjnie określa produkt, jakiego szuka klient. Wyjątkiem jest tutaj oczywiście język niemiecki, gdzie w tym jednym słowie kluczowym można precyzyjnie faktycznie określić konkretnie to, czego szukamy. Tym razem jednak tu nie wpiszemy nic, bo ten etap jeszcze nie ma na celu od razu wyrzucenia nam naszego produktu do sprzedaży. My tego produktu będziemy dopiero szukać, ale o tym za chwilę. Dalej widzimy tutaj kategorię. Najlepiej już na tym etapie wybrać kategorie, którymi w jakiś sposób się interesujemy. Przykładowo niech będą to Baby Products, Beauty, mamy tutaj Home and Kitchen, Pet Supplies i Sports and Outdoors. Jeśli jednak jesteście w stanie wybrać jakąś konkretną <clears throat> sorki, konkretną kategorię produktu, którą lubicie albo w jakiś sposób jesteście z nią związani, no to wtedy super, na pewno warto szukać w tej jednej konkretnej kategorii. Przejdźmy sobie dalej do miejsca, gdzie mamy liczbę sprzedanych sztuk w skali miesiąca. To okienko jest w jakiś sposób skorelowane z danymi, jakie wypełnialiśmy wcześniej, czyli obrót i cena produktu. Ale żeby nie było tutaj grubych setek sztuk miesięcznie sprzedanych, wpiszmy sobie na przykład minimum 50 i maksymalnie do 200 sztuk. Również z tego powodu, o którym mówiliśmy przy okazji uzupełnienia revenue, czyli ograniczamy sobie konkurencję. Więcej sprzedanych sztuk oznacza często więcej wydanych pieniędzy na marketing. W porządku, klikamy sobie szukaj, zjeżdżamy niżej, żeby zobaczyć sobie nasze wyniki. Tutaj mamy jakieś ketle, więc średnio nam to odpowiada, to ciężki produkt i na pewno myślę, że bardzo konkurencyjny. Tutaj mamy jakiś wiatrak czy wentylator. Widzimy, że to słowo kluczowe ma dość niskie search volume, co mogłoby sugerować małe zainteresowanie tego typu produktem, ale póki co nie przejmujemy się tym. Po pierwsze dlatego, że zapewne nie jest to główne słowo kluczowe. Po drugie, ten konkretny produkt tak naprawdę nie jest jeszcze naszym docelowym. Sprawdźmy w takim razie, co to za produkt. Ok, widzimy, że to są jakieś termowentylatory, tak więc odpada. W tej niszy jest zapewne bardzo dużo dużych firm z ugruntowaną już pozycją. Po drugie, są na pewno wygodniejsze produkty na start. Lecimy dalej. Mamy tutaj bed hover. Co to takiego?
Ok, jakieś odkurzacze. Podobno jak poprzednio, nie jest to nisza, w której chcemy zaczynać sprzedaż. Dalej sprawdźmy. Mamy jakieś stoły. Ok, produkt duży, ciężki, więc na pewno nie dla wszystkich. Ale to wiecie, tu jest właśnie kluczowa kwestia. Kwestia waszych zainteresowań i tego, co robiliście do tej pory, z czym mieliście do czynienia. Dlatego właśnie warto szukać produktów w kategoriach, w których czujecie się dobrze. Ktoś, kto nie interesuje się konkretnie tą kategorią, będzie widział mnóstwo przeszkód w tym produkcie. Ja na przykład widzę mnóstwo przeszkód, bo nie wyobrażam sobie teraz, żebym sprzedał jakieś stoliki. Ale na przykład ktoś, kto ma stolarnię, już w tym momencie będzie patrzył na ten produkt nieco inaczej. Pokażę Wam na tym właśnie przykładzie produktu, o co chodzi z głębszym szukaniem niszy, tej już naszej docelowej. Zabieram sobie to słowo kluczowe i otwieram je w magnecie, innym produkcie od Helium 10. Wrzucam je sobie tutaj, ustawiam sobie rynek. O, idzie to na angielski, OK. I klikam Get Keywords. Ok, zanim zaczniemy, jeszcze dwa słowa o magnecie. Na pewno jest to bardzo przydatny program w momencie, kiedy szukacie słów kluczowych do waszego konkretnego produktu, kiedy budujecie już swój konkretny listing, ale w przypadku szukania produktu od zera to narzędzie również jest bardzo przydatne, bo jesteście w stanie łatwiej znaleźć jeszcze węższą niszę, czyli miejsce, gdzie tak naprawdę powinniście szukać waszych produktów do sprzedaży. I tutaj wyżej jeszcze zapomniałem o ważnej rzeczy. Możemy sobie w tym momencie zaznaczyć te wcześniej wspomniane dwa wyrazy w słowie kluczowym. Minimum dwa wyrazy w słowie kluczowym, aby wykluczyć z wyszukiwania te bardziej ogólnikowe, które zazwyczaj nie określają konkretnie danego produktu. Dobra, klikamy teraz szukaj i dostajemy całą listę słów kluczowych, które bezpośrednio lub pośrednio są powiązane z naszym wpisanym słowem kluczowym. W praktyce oznacza to, że tak naprawdę dostajemy tutaj mnóstwo słów kluczowych, które czasami określają zupełnie inne produkty lub po prostu produkty bardzo niszowe i to jest właśnie kierunek, w którym powinniśmy zmierzać. Widzicie tutaj kolumnę Magnet IQ Score. Szybkie dwa słowa odnośnie tej pierwszej bardzo ważnej kolumny. Tutaj magnet, widzimy, punktuje poszczególne słowa kluczowe. O co chodzi w praktyce? Jeśli klienci wpisują dane słowo kluczowe bardzo często w ciągu miesiąca i jednocześnie na to słowo rankuje się stosunkowo mało produktów, czyli w teorii jest mniejsza konkurencja, no to magnet takiemu słowu przydziela dużo punktów. Jeśli jest odwrotnie, czyli klienci rzadko wpisują dane słowo kluczowe w wyszukiwarkę, a ponadto na dane słowo kluczowe rankuje się dużo produktów, no to takie słowo tych punktów ma mniej. Nie zawsze to działa jak należy, ale warto z tego korzystać, zawsze to jest jakiś punkt zaczepienia dla nas. Jak widzicie, tych słów kluczowych jest tutaj naprawdę cała masa. Przefiltrujemy je sobie według właśnie tej kolumny Magnet IQ Score. I widzimy tutaj produkty bardziej zbliżone do naszego słowa kluczowego, takie jak Coffee Table, Side Table być może, Nest of Tables, ale również słowa, które w jakiś sposób mniej lub bardziej są powiązane z naszym słowem kluczowym, ale nie oznaczają konkretnie tego, czego szukaliśmy, tylko zupełnie inne produkty. Na przykład Table Lamp, White Tea i tak dalej. Wybierzmy sobie na przykład Nest of Tables, tak dla przykładu. Sprawdźmy, co to takiego. Dobra, jakieś stoliki. Jak widzicie, produkt nieco bardziej powiązany z naszym głównym słowem kluczowym. Jednocześnie jest to produkt z bardzo wąskiej niszy, którą są właśnie takie, nazwijmy to, zestawy składanych stolików. Sprawdźmy sobie jeszcze obrót. Ok, posegregujmy sobie od najwyższego. Widzimy kilkadziesiąt tysięcy funtów, kilkanaście, kilka tysięcy funtów, więc obrót jest bardzo w porządku, to nie są złe pieniądze. Zerknijmy sobie jeszcze z ciekawości na reviews. Ok, to jakiś gość ma ponad 4000 reviewsów, to jest 800, 800, 800, 600, są też po 12, po 100. Trzeba przyznać, słuchajcie, że tutaj tych reviewsów jest sporo, natomiast pamiętajcie, że to, czy będą te reviews dla Was problemem, zależy od tego, jak dobry będzie Wasz produkt. Czy będziecie w stanie odpowiedzieć na potrzeby klienta, czy rozwiąże produkt jego problem i tak dalej. Tak więc o to właśnie chodzi w szukaniu produktu, aby szukać takich wąskich nisz z kręgu Waszych własnych zainteresowań. W przypadku tego produktu na pewno mógłby zainteresować się nim ktoś, kto na przykład prowadzi stolarnię, ale nie tylko oczywiście. Kwestia Waszych chęci, zainteresowań, możliwości. Dla mnie osobiście produkt odpada, bo w ogóle mnie nie interesuje i przez to wiem, że byłby dla mnie problematyczny w dłuższej perspektywie. Ok, przejdźmy sobie teraz do jakiegoś innego przykładu. Wracamy sobie do Blackboxa.
Tutaj znowu jakieś ketle, jakieś cateringi. Weźmy sobie coś z akcesoriów dla zwierzaków chociażby. Orient Dog. Chociażby ten Habitrail. Ok, nawet nie wiem, jak to nazwać. Są to jakieś przeszkody dla chomików, tory dla chomików. Coś takiego. Ok, weźmy sobie to słowo kluczowe i wejdźmy sobie na magnet. Wrzucimy je sobie tutaj, get keywords. A znowu oczywiście możemy sobie tutaj ograniczyć tą ilość słów od 2. Akceptujemy filtry. Możemy sobie też tu posegregować po Magnet IQ Score. I mamy na przykład jakąś klatkę dla chomika z bardzo fajnym search volume. Sprawdźmy w takim razie. Tak, to jest klatka dla chomików i ponownie, jeśli ktoś interesuje się tą niszą, bo na przykład posiada chomika, no to wie, czego od takiej klatki oczekuje i czego będzie oczekiwał klient. To jest bardzo ważne. Jeśli nie wie, można oczywiście to sprawdzić. Jednym ze sposobów jest po prostu sprawdzenie opinii pod produktami tej tutaj konkurencji. Sprawdźmy sobie obroty i przy okazji sobie zaraz sprawdzimy też te opinie. W porządku, zerknijmy sobie na obroty. Dobra, nie jest źle. Reviewsy również są bardzo ok. I sprawdźmy sobie opinię któregoś z tych produktów. Tu ma 4 gwiazdki. Sprawdźmy sobie tego. Widzę, że to są 3 gwiazdki na 5. Dobra, sprawdźmy sobie te jednogwiazdkowe. Dobra. Jak widać, ci klienci żalą się na jakość produktu, na jakieś powyginane części klatki, na problemy ogólne ze złożeniem i tak dalej. Jeśli ktoś ma problem z angielskim, oczywiście można sobie skorzystać z wtyczki tłumacza, wtedy wszystko staje się jasne. Tak więc widzicie, tutaj w setkach komentarzy są opisane oczekiwania klientów i ich problemy z danym produktem. Także spora, fajna lektura, mnóstwo wiedzy i z pewnością warto się przyjrzeć, bo to, myślę, pomoże Wam w zbudowaniu Waszego super dopieszczonego produktu i Waszej marki. W porządku. Teraz chciałbym opowiedzieć Wam parę słów o moim produkcie, jednym z pierwszych. Tego konkretnie produktu nie znalazłem z pomocą Helium 10, nie znalazłem go też na Amazonie bezpośrednio. Znalazłem go po prostu w sklepie w galerii. Później sprawdziłem liczby i zdecydowałem, że zacznę sprzedaż na rynku niemieckim, mimo że był troszkę sezonowy na Amazonie, ale miałem również pomysł, jak sobie poradzić z tym produktem poza sezonem, więc zdecydowałem, że działam. Produkt z pewnością nie był idealny, teraz to rozumiem, już go nie sprzedaję, mimo że generował dla mnie na czysto naprawdę dobre pieniądze, jak na tamten czas. Powodów było wiele, jest to temat, myślę, na osobny film, ale między innymi chodziło właśnie o to, że produkt zupełnie mnie nie interesował, dlatego staram się Was na to uczulać. Chodzi dokładnie o ten produkt, który widzicie teraz na zdjęciu, czyli mój boks z wiecznymi różami. I zanim zdecydowałem, że ten produkt stworzę, sprawdzałem, co można w nim poprawić i między innymi dlatego czytałem opinie klientów u mojej konkurencji na Amazon. Pamiętam, że wtedy było sporo negatywnych opinii ze zdjęciami rozwalonych róż u mojej konkurencji, gdzie tam one się odklejały w transporcie i po wyjęciu z paczki box po prostu nie był już jednością. Działo się tak dlatego, że żaden z tych boksów, mimo że miały w zestawie tą pokrywkę, to wieczko, no to ze względu na to, że w boksie były już róże, to one się nie zamykały. To wieczko to był tylko i wyłącznie element ozdobny, bez żadnej funkcji. No i ci sprzedawcy pakowali te otwarte boksy z różami dodatkowo do swoich pudełek, gdzie ten boks był jakoś unieruchomiony i mimo że te pudełka nie były zrobione jakoś źle konstrukcyjnie, no to mimo wszystko w tym transporcie ten boks się gdzieś wyślizgiwał i po tym pudełku latał. Róża, jak wiecie, jest delikatna i możecie sobie wyobrazić, jak to wyglądało. Ludzie wtedy normalnie wrzucali zdjęcia w komentarzach. Dzisiaj już tych zdjęć niestety nie mogłem znaleźć, ale widzę, że opinie ciągle nie są najlepsze. To są opinie z rynku niemieckiego przetłumaczone translatorem, także można zauważyć, że niektóre produkty ciągle są dość słabej jakości. Moje róże były naprawdę bardzo fajne, bardzo fajnie wyglądały. Ludzie u konkurencji narzekali, że gdzieś pomiędzy tamtymi różami są dziury, w które można włożyć palec i wygląda to dość nieestetycznie. U mnie tego nie było. Problemem było również u konkurencji oczywiście to zamknięcie i mimo że nikt z klientów nie mówił o tym otwarcie, że to zamknięcie jest im potrzebne, no to łatwo było wywnioskować, że właśnie takiego rozwiązania poszukują. Moje róże były gęste, dokładnie wypełniały całą średnicę boksa, nie było dziur, tam ciężko było wsadzić palca. Były oczywiście to prawdziwe róże, sam boks był naprawdę świetnej jakości. Pamiętam, że próbki tych boksów zamawiałem ze 3 razy i za każdym razem prosiłem o jakieś udoskonalenie, bo albo był delikatnie krzywo sklejony, albo gdzieś przez materiał było widać łączenia na tej kartonowej tubie, gdzieś może wyciekał klej. Także zwracałem uwagę na każdy najmniejszy detal. Boks miał specjalny kołnierz, na który można było nasunąć pokrywę od góry, nawet z różami, i w ten sposób bezpiecznie móc wysłać produkt do klienta z pewnością, że nic się z nim złego nie stanie.
Także to też było rozwiązaniem problemu klienta. I słuchajcie, śmieszne jest to, że jedyna rzecz, jaka mnie wtedy hamowała w wejściu w ten produkt, była liczba reviews. Dzisiaj wiem, że była ona znośna, bo z tego co pamiętam, najlepsi sprzedawcy wtedy mieli po 300-400 reviews, ale tak bardzo się tego bałem, bo przecież wszyscy wokół mówili, że musi być maksymalnie 100 reviews, a 200 reviews to już w ogóle tragedia i to się nie uda. Dzisiaj już rozumiem, w czym rzecz. Tak dla porównania, za chwilę zaczynam sprzedawać produkt, gdzie jest sprzedawca z 4000 reviews, z 6000 reviews i wiem, że po prostu nie ma opcji, żeby mój produkt się nie sprzedawał, bo jest bardzo dobry, bardzo potrzebny, posiada ulepszone elementy, na które narzekali klienci, ma świetny design, którego ludzie oczekują, ma świetną jakość, jakiej naprawdę nie mają konkurenci, jest wzbogacony o pewne detale, które są bardzo użyteczne i których również nie ma konkurencja, no bo nie produkuje tego Chińczyk. Na Alibabie jest podobny produkt, który sprzedają wszyscy, ale nigdzie nie ma dostępnego produktu, który sprzedaję ja. W jaki sposób zdobyłem wiedzę, jak taki produkt stworzyć? Tak jak Wam mówiłem wcześniej, przede wszystkim grupy na Facebook dotyczące mojej niszy i rozmowa z ludźmi, których bezpośrednio ten produkt dotyczy lub może dotyczyć. Pytałem, słuchajcie, bezpośrednio ludzi, czego oczekują od tego produktu, co im nie pasuje w produktach dostępnych na rynku, co by ulepszyli, co by im się przydało, co się psuje, co jest niewygodne. Jeździłem również po znajomych, pytałem o to samo. Czytałem również komentarze klientów u konkurencji na Amazonie, tam również była masa przydatnych informacji. Przy wyborze produktu zadajcie sobie trzy bardzo ważne pytania. Czy produkt, który wybrałem, mnie ciekawi? Czy wydałbym na niego pieniądze? I czy rozumiem produkt, który wybrałem, wybrałam? Jeśli odpowiecie sobie 3 razy tak, to duże reviews nie będą najprawdopodobniej aż tak dużym problemem. Nie będą problemem w momencie, jak stworzycie produkt unikatowy, który rozwiązuje problem produktów już istniejących na rynku. Lub zbadacie po prostu potrzeby klienta w danej niszy i zastosujecie się do nich w tworzeniu waszego produktu. Tych konkretnych ludzi można znaleźć chociażby na Facebooku, na grupach, które są ściśle powiązane z daną niszą. Tam na 100% znajdziecie podpowiedzi i być może pomysł na wasz dopieszczony produkt. Wyróbcie sobie też nawyk patrzenia na produkty w sklepach pod kątem ich ulepszania i sprzedaży. Wchodzicie do galerii, wchodzicie do jakiegoś Chińczyka, do Auchan. Patrzycie na produkty i myślicie, co jest w nich do ulepszenia. To jest również bardzo ważne. Okazje są naprawdę wszędzie, także jak wybieracie się do galerii, zapisujcie sobie na kartce produkty, które wydają się Wam ciekawe. Później poszukacie na Amazon produktów w danej niszy i po nitce do kłębka w końcu na pewno traficie na Wasz produkt. I na koniec podkreślę jeszcze raz pewną ważną kwestię. Być może się powtórzę, ale jeśli chcecie zaistnieć na Amazonie na 2-3 miesiące z jakimś gównianym produktem, to to zrobicie, nie ma problemu, zrobicie to w dość łatwy sposób. Zarobicie na tym albo bardzo mało pieniędzy, albo wyjdziecie na zero, albo po prostu stracicie pieniądze.
Jeśli natomiast chcecie zbudować solidną markę, która przyniesie Wam bardzo dobre pieniądze, w dłuższej perspektywie również, skupcie się na niszy, która Was w jakiś sposób interesuje, w której dobrze się czujecie, chcecie się jej uczyć. Wtedy macie szansę na zrozumienie produktu, zrozumienie klientów i ich potrzeb. To jest ważne. To jest naprawdę kluczowe do tego, żeby zbudować wartościowy produkt, za który ludzie zapłacą pieniądze, często naprawdę większe pieniądze niż za produkty konkurencji, które gdzieś tam przewijają się na Amazonie. Przede wszystkim musicie myśleć nieszablonowo. Nie idźcie za tłumem, naprawdę. Większość z tego tłumu niestety musi się pomylić. Większość sprzedawców, podążając jednym i tym samym utartym schematem, nigdy nie zarobi dużych pieniędzy. Oczywiście na Amazonie przykładowo zarobią ich nieco więcej niż przykładowo na Allegro, gdzie rynek zbytu jest mocno ograniczony, ale nigdy nie wykorzystają potencjału tej platformy, bo po prostu robią to, co wszyscy. Na dziś myślę to wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Hej.